Hej, witam was, z tej strony Gala, to jest nasza nowa przygoda uprowadzenia. W ostatnim odcinku dostaliśmy fajnego questa, sprzedaliśmy relikt, dostaliśmy ponad 300 pieniążków i tak sobie pomyślałem, patrzcie, nie wybudowałem ani celi dla obcych, ani tego węzła satelitarnego, no po prostu spieprzyłem to za przeproszeniem was wszystkich. No, zawaliłem kupując ten medal, którego i tak nie mamy na razie żadnych korzyści, bo jak widać coś jest zepsute w tej becie 14 i nie mogę dawać tych medali. Miał być tak, że jeżeli żołnierz przez 5 misji był, a myślę, że takich żołnierzy mamy sporo, którzy przeżyli 5 misji, powinni awansować o 2 poziomy w górę. No nie wiem, coś to nie działa. Działało to w becie 13, ale w becie 14 nie działa. Przed nami uprowadzenia niski poziom trudności, mimo wszystko bierzemy sobie aż 3 porządnych żołnierzy. Bombę, która już na ostatnio się popisała rakietą, którą zabiła aż 3 mutonów. No i ja to nie ma co komentować. Sokola Oko, która wróciła, zaginiono na jednej z misji. Misji, na której straciłem ostatnio z Worsoholika i sporo dobrego sprzętu. Odrabiałem to chyba 4 odcinki, jak nie więcej. No dobra. Teraz pasowałoby mi trochę zaoszczędzić kasiorki, bo
I ląduję.
Ta misja zostanie przeprowadzona na terenie Indii.
muszę wybudować, muszę zrobić skan zwiadowczy przeciwko egzoltom, zanim oni nas nie oskubią z kasiory.
Miejscowe władze donoszą o skoordynowanym ataku obcych w gęsto zaludnionej dzielnicy. Liczą, że zabezpieczymy ten teren.
No dobrze. To znowu będziemy za tą ciężarówką zaczynali, tak jak ostatnio? Nie. Tym razem z tej strony zaczynamy. Okej.
Centrala, Wielkie Niebo zbliża się do miejsca uprowadzenia.
Kogo ja tu mam?
Uderzeniowy 1 czeka na rozkaz desantu.
Przyjęliśmy Wielkie Niebo. Uderzeniowy jeden może atakować wroga. Uważajcie na siebie.
Szwagier. Szwagier nic nie widzi.
Już tam idę.
O, nie nazwałem żołnierza.
Koniec pierdzenia w stołek, widzę wroga.
Szkolerka. Mechtoid na sam początek? No nie gadajcie. Nie gadajcie mi takich nawet głupot. Sokole Oko, czy ty możesz... Kurde, tylko 52% to jeszcze nie widzisz tego, co trzeba. Shredder Rocket niestety nie.
Tak jest, dowódco.
Niestety nie. Kurde. Sniper. Tutaj jest, bym cię wystawił na flankę.
Tu bym wolał siebie ustawić.
Śmigam.
Choć ten gnojek, powiem wam, że jest... No jest straszny. No nie mam czego ukrywać, jest straszny. Nie będę miał też dla wszystkich osłony, co mnie martwi.
Tak jest, dowódco.
No dobra, musimy troszkę poryzykować.
Hauling ass.
O! Lightning Reflex! O kurde. Lightning Reflex. O cholera. No to peszek, kurde. Straciłem skauta. Ta misja się zaczyna bardzo źle, wam powiem.
Chyba zacznę ich podliczać. Wypatruję wroga, wypatruję wroga.
Zaczęła się od katastrofy. Na Lightning Reflexie oberwałem. No dobra. Miejmy nadzieję tylko, że Sokola oko nie oberwie. Monty znowu mi powie, że ja kobiet nie lubię, bo straciłem znowu kobietę. Ale ten pewnie się z nim połączy.
Wzięli mnie na cel.
A nie. To trochę niespodzianka. Czy ty, Shredder Rocket, tam... O, możesz posłać. No to poślij.
Żryj. Ciężka artyleria raz.
Zabiliśmy tego sektoida z tyłu. Bardzo mnie to cieszy. Teraz ja mogę mu ładnie raz pociągnąć go. Może go nawet zabiję? Nie. Ale już jesteśmy blisko. Zabij go. Sokoloko. A nie. Twarda sztuka. Naprawdę twarda sztuka. No to szwagier. Okej. Mechtoid za nami.
No longer a threat.
Zostały jeszcze dwie grupki. No jak to się stało z tym naszym żołnierzem?
Ruszam. Tak jest.
Nie wiem, jak to się stało, że straciłem
Wypatruję wroga.
Przeczesuję teren.
Wypatruję nieprzyjaciół.
tego naszego skauta. To był chyba nawet nienazwany żołnierz. Tak? To był nazwany jakiś żołnierz? No. Czemu się nie chce wyświetlić? Nie wiem, to już ono jest jakoś tak zabita konkretnie. Bo nawet nie mogę sobie wyświetlić Dobra, gdzie jest Melt? Tutaj nie widzę go. Tam gdzieś go słyszałem chyba z tamtej strony, ale na razie go nie widzę. Czy się gdzieś tu nie kręci? Dobra, nic nie widać. To jest mało, mało osłon. Ale gdzieś w tą stronę muszę pójść.
I'm on it, Commander.
Tu coś widzisz, widział? Nic. No dobrze.
Zaraz będę na miejscu.
Tu. Okej, nic nie widzisz.
Zrozumiano.
Sokole oko tutaj. A ty mi tutaj podbiegnij.
Śmigam.
Nie, ja nic nie widzę.
Okej.
Ale podbiegnę sobie tutaj. Przeładuję.
Świeże pestki w magazynku.
Gotowa.
Przeładuję.
Back in.
Przeładuję.
Okej.
Ty się zbliż. Przeładuj.
Możemy grzać. Przeczesuję teren.
Rozglądaj się. I czekamy dalej. Co jeszcze tutaj na co się natrafimy? Floaterki słyszę.
Słyszeliście to? Ufoki w polu widzenia.
O! Seekery. Za dwa oberwał, no ale pewnie oni się teraz ukryją. Szkoda, że tam nie miałem tych overwatchy.
Ufoki na skrzydle!
No szkoda. Można było ich łatwo, fajnie zabić. Sokole oko. Aj.
Oj, kiepsko.
No kiepsko, kiepsko. Nie ma co ukrywać.
Aye, aye, Commander.
Dobra, nie wypatrzyłem tej kolejnej grupki. Cholerka, to tylko tyle? To troszkę mało. Może ty? Okej.
Cel zlikwidowany.
Załatwiłeś. Tutaj Overwatch.
Rozkaz wypatruje wrogów.
Got it covered.
Overwatch.
Okej. Wyznaczam strefę ogniową.
Overwatch.
Ruszam.
Podbiegnij tu i Overwatch.
Wypatruję wroga.
Zobaczymy, czy te seekerki, ten drugi seekerek się gdzieś wyskoczy. Drugi albo trzeci, bo nie wiadomo, ile tam było ich. Dobra, na razie nic nie widzę.
Moving to position.
Podejrzewam, że oni się właśnie na tego naszego żołnierza, czyli na Sokole Oko.
Wyznaczam strefę ogniową. Rozkaz wypatruje wrogów. Przeczesuję teren, przeczesuję teren.
Eyes peeled, Commander.
Wypatruję wroga.
Oni na Sokole Oko prawdopodobnie. O, widzicie, wyleciał tutaj przez szybę. No nie żyje.
ET's trying to blow up my flank.
Uwaga na skrzydła!
Przemieszczają się!
O kurde, przeżył.
Shot failed to connect.
Cel nadal stoi.
No to kurde. Mimo mojego trafienia krytycznego za 8 przeżył.
No, tam jest Melt. No, ale to Melt jest teraz mniejszym naszym zmartwieniem.
Zaraz tam będę.
Załatw go.
Wyprztykałam się. Już nie będziesz kozaczyć.
Dobra, teraz idziemy naszymi żołnierzami w tamtą stronę.
Już tam idę.
Tu prawdopodobnie teraz wypatrzymy sobie floaterki.
Moving. Alien object in sight.
O nie.
Idę.
Nic nie wypatrzyłem.
Jedziemy z tym koksem.
Dobra, ty sobie włącz celność może. Teraz tak, tutaj przeładuję.
Mogę siać.
O, melt widać. Ty się rozglądaj, jakby coś miał wyskoczyć, ja się będę rozglądał.
Affirmative. Covering now. Broń w pogotowiu.
Dwóch żołnierzy na szpicu z Overwatchem to zawsze dobrze wróży.
Moving out.
Nic, nic.
Już się za to biorę.
No to idziemy powolutku do przodu.
Zaraz będę na miejscu. Rozkaz pędzę.
Bomba tu.
Tak jest.
Tu.
Idę.
Wycofaj się trochę do tyłu, włącz sobie celność.
Wypatruję przyjaciel.
Reszta na Overwatch. Ok. Czekam na te floaterki. Aha, one są tutaj chyba w środku.
Słyszycie to?
Prawdopodobnie są w środku. Melt się skończył? Tak, Melt się skończył. No dobra.
Już idę.
Zobaczmy, czy są w środku. Aha, ale nie tutaj. No dobrze.
Got it.
Idźmy dalej. Aha, tu musisz przeładować.
Jestem w drodze.
Ja tutaj. Ty tutaj.
Jestem w drodze.
Sokola oko tu.
Zasuwam! Rozkaz wypatruję wrogów.
Rozglądaj się, rozglądaj się, przeładuj.
Back online.
Ja się będę rozglądał i to
Broń w pogotowiu.
Mogę siać.
przeładuję. No gdzie oni są? Dobra, nic się tutaj nie pojawiło. Czy stąd coś wypatrzę?
Affirmative.
Okej, nic. A stąd?
Idę. Przeciwnik.
A, są.
Źle, że to ja się ruszyłem mną, a nie kimś innym. Mogłem sobie tam zostać, a Amgard się ruszyć tobą. Byłoby to dużo lepsze rozwiązanie. A teraz to ja jestem troszkę w kiepskiej sytuacji.
Śmigam!
Tak jest.
Dobra.
Ruszam.
Czy ty stąd będziesz kogoś widziała? Niestety nic.
Wypatruję nieprzyjaciół.
Czy ma ktoś granat dymny? Wziąłem w ogóle takie coś? Nie wziąłem.
Aj, aj.
Rozkaz. To jest broń w pogotowiu.
Dobra, rozgląda się. Zobaczymy, co nim zrobią. Przesunął się. Warta. Warta. O, tu kolega wlatuje. O, ale już po nim. Świetnie.
I po krzyku.
Czy Sokola oko będzie kogoś widziała? Widzi jednego z nich. To strzel. Za piątkę. Okej. Bierzemy. Teraz tak, bomba jeszcze by ich widziała. Ja mam dwa strzały. Tego mogę zabić. Dobrze.
Wróg zlikwidowany.
I tutaj spróbujemy strzelić. Za piątkę oberwał, ale przeżył. Teraz tak, który ma największy atak? 75, 63, 74. O, Monty, widzę, że grasz w końcu strajka.
Idę.
No dobrze, 52%. Ach! Udało mu się.
Chybiłam gnoja.
Ty go nie widzisz. O kurde, to niedobrze.
Overwatch. Aye, aye.
Ale ja go jeszcze widzę, to czekajcie, to ja go mogę dokończyć. No dobrze, no to po misji, misja ukończona.
Udało się, dowódco. Zadanie
Cholera, straciliśmy jednego... Nie, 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 nie gadajcie, że się coś... Mam nadzieję, że się nie stracił ten odcinek. A coś się nam tutaj przycięło. Dobra. Darmowa apteczka. I drugi awans. Weźmy sobie dodatkowe obrażenia. Kogo straciliśmy? No, straciliśmy tego żołnierza, który był nienazwany.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Okej. Ciekawy jestem, czy nie straciłem tamtego odcinka, bo coś się wyskoczył, jakiś błąd. Dałoby mi się coś sprzedać, tak żeby trochę kasiory mieć i zrobić skan. 37, no to ciężko, ciężko. Ile ja tego lerium musiałbym sprzedać? Strasznie dużo. Nie, to poczekajmy jeszcze jedną misję. O, terror. To za terror nie dostanę żadnej kasiory, to jest najgorsze w tym. Aha. I co jeszcze gorsze, moi infantry są zajęci. Ale bym potrzebował jednego z nich. Chyba siebie wezmę, tylko wtedy ja znowu będę kontuzjowany. Dobra, zastanowię się i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, trzymajcie kciuki, że nie za to, żebym nie stracił tego odcinka, bo coś wyskoczyło, wrzuciło mnie z X-Coma. X-Com się niby nie wyłączył, ale mnie wyrzuciło. A zawsze jak mnie tak wyrzucało, to później był błąd, bo nagrywam programem, który nagrywa grę, a nie nagrywa pulpitu. Nie wiem, czy tego nie zmienię. Nie przerzucę się na jakiś program, który by nagrywał pulpit. Ale dobra, to już jest inna historia. Trzymajcie się.